Siemanko widzowie, z tej strony Szymon z kanału Flip. W dzisiejszym odcinku będziemy grać, w sumie nie wiem po co grać, będziemy, będzie sąsiedzi. Ze mną jest tylko Michalinka. A właśnie, ty, tak, ty, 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 ty.
Hej.
Tak, ty tutaj przed, przed ekranem. Zostaw łapeczkę w górę i subyczka. Dobra, lecimy do odcinka. Posłuchaj, mam plany na dzisiaj. Chodź.
Mhm.
Ognisko rozpalimy.
Okej.
Może jakąś imprezkę zrobimy, czy cokolwiek z tych.
Możemy.
Oj. Ja sobie pływam wśród oceanu. Dobra. Co by tu porobić dzisiaj? Do nocy jest jeszcze dużo. Do wieczorka. Hmm. Może coś zjemy.
No.
Tylko co? Tylko co tu zjeść? Hmm. Trzeba iść chyba na dół.
Wyciszyć ci telefon?
No, przydałoby się. Dobra, mam pomysł. Zamówimy jakiś catering.
Dobrze.
Jakieś jedzenie, cokolwiek. To ja zamówię.
Idę na dwór.
Dzień dobry, dzień dobry. Ja poproszę... Czekaj jeszcze raz. Dzień dobry. Jeszcze raz. Dzień dobry. Dzień dobry. Ja bym prosił jakieś... Co chcesz z maka?
Ja?
No.
Zwykłe fryteczki z kolą i chicken nuggetsami.
No to ja będę prosił frytki z kolą. Po prostu yy, no frytki, kola a, i nuggetsy. Dla mnie będzie McChicken i tylko tyle.
To będzie... To będzie pięćdziesiąt osiem dolarów. Dobrze. Do widzenia. To będzie do zapłacenia tutaj przy odbiorze, dobrze? Dobrze. Do widzenia. Dobra, powinno zaraz być, ale czekaj, ja coś muszę sprawdzić.
Tak jakby ja bym, tak jakby ja się zgubiłam. Dobra, jednak nie.
Tak. Ej, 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 ej.
Hmm.
Chodź, może gdzieś popływamy tutaj. Zobaczymy tą wyspę bardziej.
Co? Co?
No właśnie, w ogóle tutaj nam bardziej już udostępnili, ale tam dalej już nie możemy wchodzić. Tutaj mamy serwery tego całego budynku, zasilania i takie inne. Chodź ten tutaj. To jest jak wyjechać, dobra. Wjechałem. To są deski. To są jakieś takie bardziej skały. Tu jest co innego. O! Pa, pana to, pana to. Widziałaś. Widziałaś to, to. Bo ja idę sobie połowić.
Okej.
Halo?
No, halo. Miałeś ze dwóch?
Tak.
A, okej.
Oj, wpadłem do wody. Dobra. Dobra. Nie mamy już co w sumie robić. W sumie nie ma co już co robić. Na tej wyspie. Przyszła noc, więc chyba można już rozpalić, nie? Oj, nie mogę.
No.
Już rozpaliłem. Dobra, jest rozpalony. <clears throat> To, to fajnie było, nie? Fajnie, fajnie. Dobra, trzeba coś porobić, żeby chociaż było dosyć długi odcinek.
Mhm.
Yy... Idziemy, idziemy popływać. Nie. Oj. Oj, lekka karaksa można by rzec.
Boże, Patty mnie spamuje.
O, nie, nie, nie widać mnie. Pa. Nie widać mnie.
A ja się topię. Czemu płaczesz?
No, płaczę. Ile masz winów? Zero? A, bo to, a, a bo to nowy sezon.
No już ci mogę chętnie pokazać, ile ten, ile winów mam. Ile ona mi chce tych głupich snapów wysłać?
Bo żeby... Zła emotka.
Dobra. Chyba będzie już koniec. Dobra, chodź. Dobra. Widzowie, już koniec odcinka. Zakończymy dzisiaj, dzisiaj w basenie. Wiem, to taki krótki odcinek, ale nie mamy już, ja, przynajmniej ja nie mam już pomysłów na te odcinki. Więc narka i widzimy się jutro.